I tak jak wam obiecałem, jeszcze mały bonus. Jest ze mną Grzegorz Hatala, czyli pan od podatków, którego na pewno doskonale znacie. Cześć, Grzesiek.
Cześć, witam wszystkich.
Dlaczego w tym składzie? Otóż dlatego, że Grzesiek właśnie był jedną z osób, która dostała taką ciekawą propozycję od naszego ulubieńca. Propozycję, jak rozumiem, zarabiania milionów, posiadania tysięcy lidów i bycia, no, top doradcą w Polsce dzięki niemu.
No top doradcą i generalnie wejścia na wyższy poziom. Wyższy poziom instagramowy, tak żeby rozkręcić w końcu, uruchomić tą armię influencerów i wrzucić moje konto i w ogóle biznes na wyższy poziom, tak.
A właśnie, to jest to. No. Mhm. Tak, to jest ten wyższy level. Ja też o tym słyszałem, wejście na wyższy level, ale słuchaj, trochę ku przestrodze, ale też jak już wiemy, troszkę dla śmiechu, jakbyś mógł powiedzieć na początek, no, w jaki sposób ta propozycja w ogóle się pojawiła?
Pewnego dnia dostałem informację na Instagramie, słuchaj, no właśnie w takim stylu, to znaczy, czy chcesz wrzucić swój biznes na wyższy poziom, jeżeli jesteś zainteresowany, skontaktuj się ze mną.
Mhm.
Nie odpowiedziałem na to, więc rano już, bo tamta wiadomość była jakieś pierwszej w nocy czy 12, rano dostałem wiadomość od Dawida Piątkowskiego, głosówkę, słuchaj, skontaktuj się ze mną.
Mhm. Mhm. No.
Myślę sobie, no dobra, każdego trzeba wysłuchać. Ja słyszałem o Dawidzie różne rzeczy, no ale myślę sobie, zobaczmy, co tutaj jest.
Mhm. No.
Dzwoniliśmy się w ten sam dzień. Rozmowa trwała tak naprawdę bardzo krótko, z półtorej minuty.
Mhm.
No i co? No, zaczął właśnie od tego, żeby powiedzieć, że słuchaj, no wejdźmy na wyższy poziom, ja rozkręcę twój biznes, armia influencerów i tak dalej. I ja mówię, no dobrze, super. A, jeszcze powiedział bardzo ważną rzecz. Ja do twoich klientów nic nie mam. To są twoi klienci.
Mhm. Ja ci po prostu dam nowych, tak?
Ja tak nowych, ale generalnie po minucie rozmowy, no tak jak przychodzę tutaj do ciebie, do biura i po minucie mówię, słuchaj, to są twoi klienci, ja ich nie muszę zabierać.
Mhm. No. <laughs> Okej, nie.
Ja mówię, no łaskawy pan, nie?
No, dziękujemy.
Łaskawy pan.
No.
No i ja wtedy powiedziałem tak, Dawid, okej, pogadajmy, ale no papiery, nie?
No.
Jakby daj jakąś konkretną propozycję. On mówi, słuchaj, jasne, za tydzień, dwa mój prawnik wyśle umowę. Ja mu powiem oczywiście, żeby już z tobą rozmawiał tak jak z moim wspólnikiem.
<laughs>
Ja zaznaczam, my rozmawialiśmy minutę, tak?
Minutę.
Już rozmawiał z tobą jak z swoim wspólnikiem i uruchomimy ten Instagram. 30 sierpnia będzie impreza u mnie i u mojej dziewczyny w domu i tam się poznamy i tam dogadamy, ale już nim szybciej zaczniemy, tym lepiej.
No, ci ta słynne spotkanie z sushi.
Tak, dokładnie.
<laughs> Nie skusiłeś się, rozumiem, na spotkanie z sushi, ale co, dostałeś umowę, dostałeś propozycję umowy.
Nie skusiłem się, nie chciałem. Dostałem umowę, ale jeszcze on w trakcie tej pierwszej rozmowy, to jest niesamowite, jak wiele informacji można w 2 minuty przekazać, powiedział, że słuchaj, założymy prostą spółkę akcyjną, I będziemy mieć tych klientów i będziemy działać.
No. No.
Im szybciej założymy, tym szybciej zaczniemy zarabiać wspólnie pieniądze. Nie?
A jeszcze zanim do umowy, to tylko to jakby ty dostałeś jako doradca tą ofertę prostej spółki akcyjnej, ale jak ja też słyszałem, że wszyscy inni, ci biura rachunkowe, księgowi, którym proponował współpracę, to też każdy jakby każdy miał zakładać osobną prostą spółkę akcyjną, nie?
Tak. Tak.
Mhm.
Ja skontaktowałem się, no też wiele osób, wiele księgowych, z którymi no, znamy się przez Instagram, dostało dokładnie taką samą propozycję.
Mhm. No. Mhm. Widziałem właśnie. Mhm.
Dokładnie taką samą, no różne były reakcje.
Mhm.
Niektóre księgowe od razu jakby nie zareagowały w żaden sposób.
Mhm.
Niektóre no, odezwały się do mnie, co ja o tym myślę. Ja już wtedy byłem po przeczytaniu tej umowy i stwierdziłem, mówię tym osobom, że słuchaj, nie trzymaj się od gościa jak najdalej. To jest scam, nic nie podpisuj, nie, nawet nie dawaj tego do prawnika, nie ma sensu, to jest po prostu no, złodziejstwo.
<laughs> Mhm. Mhm. No.
Tak naprawdę, tak to trzeba nazwać. I tak, dostałem tą umowę i właśnie kiedy mieliśmy tą pierwszą rozmowę, to ja się tak zastanawiałem ze wspólnikami, jak będzie to wyglądać, no bo ja jestem współwłaścicielem dosyć dużej firmy księgowej, tak?
Mhm. Mhm. Tak.
Jestem doradcą podatkowym. Mamy jakiś zespół osób i też klientów, jakąś pulę.
Bazę jakąś swoich klientów, nie? Mhm.
I zastanawiałem się, jak to będzie wyglądać, jak będziemy po zawiązaniu tej współpracy oddzielać moich klientów od tych naszych wspólnych klientów, których Dawid Piątkowski,
No tej masy, tych mas klientów nowych, nie?
których on przyniesie. Ale już po przeczytaniu tej umowy zrozumiałem, że to dla pana Dawida nie jest żaden problem. <laughs>
<laughs> To jakby nie, to twoi klienci nie są dla niego problemem.
Bo jak się okazało, ta jego obietnica, że moi klienci są moimi klientami, no nie do końca była jednak prawdziwa.
Mhm.
Bo dostałem dwie umowy. Dostałem umowę, propozycję umowy prostej spółki akcyjnej i umowy o świadczenie usług. I właśnie jeszcze zanim ją dostałem, mieliśmy jeszcze jedną rozmowę, w której on mówi, słuchaj, znowu bardzo krótką. To jest tak, że ty będziesz na początku, ja tych klientów przyniosę do tej naszej wspólnej spółki, twoja firma ich obrobi, ale tam zyskami będziemy się dzielić 50 na 50.
Mhm. Mhm. Czyli on ci daje klientów, lidy, ty robisz robotę i pół na pół.
I pół na pół, tylko pytanie jest takie, z czego pół na pół?
Okej. No. No właśnie, nie?
Bo ja się go pytam, Dawid, spoko, ale czy to 50 na 50 to jest z dochodu, z tego co zostanie po tych moich kosztach, czy z przychodu?
No.
No bo to jest zasadnicza różnica.
Znaczy, ja ci mogę tylko zdradzić, że po mojej rozmowie z nim, ja uważam, że on nie odróżnia.
Nie rozumiem, nie, też
<laughs> Nie odróżnia przychodu od dochodu. Znaczy, tak domniemam, nie? No ale jak, no i co?
myślę, że pojęć nie odróżnia, ale jednak rozumie trochę, na czym polegają koszty, bo on mówi, słuchaj, ale to nie jest problem, bo przecież, bo ja mu powiedziałem, Dawid, ale czy ty zdajesz sobie sprawę, jaka marża jest na księgowości?
No. Tak.
No bo to nie jest, nie wiem, 50%, to nie jest 70%.
No.
On mówi, jak to nie? Nie wiem, skąd ty bierzesz te liczby, Grzegorz.
<laughs>
<laughs> Ja mówię, może z prowadzenia biznesu, nie?
No, jakby.
Księgowego. No, mówi, nie, no to jest nawet 80%. A poza tym przecież ty już płacisz czynsz.
No, to jest.
To nie jest problem, po prostu to będzie tak, że będziemy dzielić się przychodami, a koszty no, będą twoje.
<laughs> No jakby, albo ty już masz te koszty.
Bo ja już mam te koszty, mam ten zespół, on nie ma.
Ty już masz te koszty. On nic do twoich kosztów nie ma. No.
No i teraz tak. Mamy dwie umowy prostej spółki akcyjnej i umowę o świadczenie usług z tej prostej spółki akcyjnej z jego firmą.
No. Dobra.
Nie ma tutaj jeszcze trzeciej umowy, która powinna być zawarta, ale no nie została przysłana, czyli tej współpracy między moją firmą a tą prostą spółką akcyjną.
No. Mhm.
No i teraz tak, jaka jest koncepcja tej prostej spółki akcyjnej? Generalnie jest bardzo prosta. To znaczy, żeby ja został członkiem zarządu tej założonej spółki, czyli ponosił odpowiedzialność jak członek zarządu w prostej spółce za zobowiązania, za długi i tak dalej.
Mhm. Tak. Mhm. No tak.
Natomiast pan Dawid razem ze wskazanymi przez siebie osobami będzie zasiadał w Radzie Nadzorczej, która, jeżeli ktoś nie wie, jest od tego, żeby kontrolować zarząd.
Mhm.
I czasami to jest taka kontrola dosyć luźna, tak, tej Rady Nadzorczej nad zarządem, natomiast z tej umowy wynika zupełnie inna sytuacja.
No. Mhm.
Zarząd musi konsultować każdą decyzję powyżej 4000 zł z Radą Nadzorczą.
Aha. O, no.
Rada Nadzorcza może odwołać prezesa właściwie tak i może powołać swojego prezesa.
W każdej chwili. Świetnie.
Jednocześnie ja, czyli założyciel, czyli ta spółka moja i ja, mam oddać wszystkie kody, wszystkie hasła do mojego Instagrama.
Aha, rozumiem.
I on będzie prowadził tego Instagrama. Tak? Czyli ja zrzekam się tej mojej jakby marki osobistej, którą przekazuję do pana Dawida.
Aha. No. No. Do niego. No.
On już sobie coś z tym robi.
Ja ci powiem, co robi. Tam będzie na twoim koncie. Twoja księgowa cię okrada. <laughs>
Dokładnie tak.
Tak, no.
Więc ja mu oddaję Instagrama, zakładam z nim spółkę, ponoszę całą odpowiedzialność, ponoszę koszty, o których tutaj nie ma jakby mowy, ale to jest tak, że no, ja mam zrobić tą robotę.
Ponosisz koszty. Rozumiem.
Wynika to z tego, że ta moja spółka ma to zrobić. I mamy tutaj jeszcze zakaz konkurencji.
A, no, zakaz, czyli ty jakby jak wejdziesz w tą prostą spółkę, to już nie możesz świadczyć usług jakichkolwiek na zewnątrz.
Nie. I to jeszcze lepiej jest, że jednak i tutaj właśnie z tymi moimi klientami jest taki zapis, że okej, do tej pory ci klienci, którzy jakby byli Zostają u mnie, ale jeżeli oni pod względem ilościowym lub jakościowym będą chcieli nowych usług, czyli na przykład, jeżeli mojemu klientowi jakby wzrośnie firma, w związku z tym będzie miał więcej faktur, czyli będzie więcej płacił, to to już jest do wspólnego biznesu.
No. To już na pół. A, to już jest tu, no bo to jakby to już jest jako nowy klient. No.
To już jest jako nowy klient.
<laughs> Świetnie.
Jeżeli ten klient na przykład miał tylko usługę księgową, a będzie chciał kadry, to to jest nowy klient.
No. To nowy klient.
Czyli generalnie, wiecie, firmy rosną.
No. No.
Firmy rosną, a co za tym idzie, praktycznie wszyscy ci klienci, którzy byli do tej pory moimi, stają się klientami tej spółki.
Tak. No. No. Masz w doradztwie klienta i on teraz już po podpisaniu tej umowy zwraca się o kolejną opinię na przykład do ciebie. To już jest nowy klient, to już jest nowy, bo to on się zwraca dzięki tutaj, dzięki PSA temu, no.
Na przykład to już jest nowa usługa. Dokładnie tak.
Świetnie, czyli tak, podpisujesz umowę, jesteś w zarządzie, ponosisz odpowiedzialność, wszystko musisz konsultować z Radą Nadzorczą, w której jest pan Dawid i wskazane przez niego osoby, dzielisz się swoimi klientami i nowymi klientami, koszty są po twojej stronie i masz oddajesz Instagrama i masz 15-letni zakaz konkurencji.
Jakie mam z tego zyski?
A właśnie, właśnie. Może to przeważy.
50... Znaczy, nie do końca wiadomo, jakie mam. Wiem, jakie ma pan Dawid.
Mhm. Okej.
50% od każdej faktury, która przechodzi przez tą prostą spółkę akcyjną. Czyli z przychodu jednak.
Z przychodu, jednak z przychodu.
Tak? Czyli on bierze 50...
Przychód to przed kosztami, panie Dawidzie.
Czyli ja mam zrobić całą robotę, mieć całą odpowiedzialność, zrzec się wszystkiego za 50%? Chyba.
Mhm.
Tego nie wiemy do końca, tak?
No, nie wiemy tak, no.
Nie jest to niedopowiedziane.
Mhm.
I ja sobie pomyślałem wtedy, no tak, no oddam mu jeszcze po tych dwuminutowych rozmowach, oddam mu kluczyki od samochodu, klucze od domu, no i jeszcze parę innych majątków, które tam mam, no bo przecież jakbym mógł tego nie zrobić, przecież on,
No. Tak. Ale to przecież będziesz milionerem.
no będę milionerem, no dokładnie, więc i jeszcze mi powiedział takie coś, że ja mówię, no słuchaj, no ale wiesz, no ja mam tutaj ludzi do utrzymania i tak, ja rozumiem, jesteś duży, ale będziesz większy, nie?
No. <laughs> Nie, to będzie największe, to będzie, tu rozwalimy system, wiesz, rozwalicie razem system, nie?
<laughs> Jakby tak, tak. I no ja na to zapytanie, na tą propozycję, no ciężko to nazwać tak naprawdę propozycją, no odpowiedziałem krótko, nie jestem zainteresowany tego rodzaju współpracą, ale on się nie przejął, a może tylko B2B, może tylko gdzieś tam, ja nie wiem, na czym miałoby to polegać tak naprawdę, no ale wiesz Marcin, no, rozmawialiśmy przed spotkaniem.
No. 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 <laughs> No. Tak.
Chciałem wysłuchać gościa, ma, wiemy, ogromne zasięgi, jak widać po tym, co jest w internecie, też naprawdę duży wpływ na ludzi, co jest no przykre, ale tak jest.
Tak. Mhm. No.
Myślę sobie, wysłucham gościa I nawet byłem otwarty na tą współpracę, tak?
No.
No i też wiele osób, z którymi rozmawiałem, które dostały taką samą propozycję, też były otwarte na współpracę.
Czy przed zobaczeniem dokumentów?
Przed zobaczeniem dokumentu.
Jakby, wiesz, to ja też nie ukrywam, jakby to wygląda, wiesz, to wygląda dobrze z takiej perspektywy, że masz gościa, który może dostarczyć ci jakieś kontakty, lidy, to się na rynku liczy, nie?
Dokładnie tak.
Oczywiście, że tak, natomiast no i my zobaczyliśmy z jednej strony, w jakim stylu, to już cała ta dyskusja, te lidy są pozyskiwane i wiesz, i z drugiej strony, nie? Z czym to się wiąże, nie?
No i teraz myślę sobie, ja porozmawiałem o tym ze wspólnikami, no i mówię, gdyby ta, bo żeby była jasność, to nie jest tak, że o umowach nie można rozmawiać, że to jakby my jesteśmy obydwoje adwokatami, doradcami podatkowymi, tak?
No. Mhm. No.
Jest jakaś umowa, rozmawiamy na temat warunków, ale jeżeli ja po 2 minutach rozmowy dostaję tak no, złodziejską, tak naprawdę oszukańczą umowę, no to znaczy, że ktoś chce mnie tutaj wyszrychnąć na dudka, tak?
No tak. Mhm.
To znaczy zrobić ze mnie idiotę, tak?
No tak. No tak. No i wiesz, i to co ja ostatnio powiedziałem, tak jakby to są, wiesz, to jest tak, że ja uważam, że tego typu osoby, oni, wiesz, mierzą wszystkich, wiesz, jedną miarą, nie?
Tak.
Czyli jeżeli na takie umowy dają się złapać, wiesz, ci pseudoinfluencerzy, ludzie gdzieś tam, którzy no nie mają ani doświadczenia życiowego biznesu, nigdy nie prowadzili działalności, nie mieli i oni nie rozumieją w większości przypadków zapisów takiej umowy.
Mhm.
I on podsyła cokolwiek, obiecuje, że będą milionerami, inni w to idą i jemu się wydaje, że wiesz, on tą samą umowę wyśle, wiesz, do adwokata, do doradcy podatkowego, do księgowego, do jakiegoś innego przedstawiciela biznesu i wszyscy łykną, bo on powie, że będzie cudownie.
Tak. No tak
Nie? To jest przerażające. Przerażające.
naprawdę myślę, że on ma wszystkich za idiotów.
Tak, tak.
Tak? To jest dokładnie. I że tak naprawdę, jeżeli on powie, że będzie 50-50, no bo tak teoretycznie wynika z tych zapisów, no 50-50, tylko jakie warunki i z czego jest to 50%.
No. Mhm. <laughs> Tylko że <laughs> z czego liczysz 50, nie? Bo twoje jest liczone inaczej 50 niż jego, nie? To jest najlepsze.
No jego jest bez kosztów, tak, jego jest bez kosztów.
<laughs> I bez odpowiedzialności.
No ale niestety myślę, że mało, bo mało, ponieważ branża księgowa doradców podatkowych jest bardziej świadoma niż biznesowo niż przeciętny obywatel, no ale są osoby, które no złapią się na to.
No. Tak. Ale powiem ci szczerze, że ja się niestety też tego trochę obawiam i też stąd to nasze, wiesz, spotkanie i ta dyskusja i trochę podgrzewanie tego tematu, bo no tak trochę ku przestrodze, nie? Po pierwsze, jakby ogólna uwaga, czytamy umowy, <laughs> nie?
Tak, dokładnie tak.
Bo to się też różnie, różnie zdarza, a po drugie jakby no też zastanówmy się z kim, dlaczego, czy warto i kto to jest, nie? Po drugiej stronie, nie?
Ja powiem też tak, miałem takie przeczucie, wchodźcie też w interesy z ludźmi, po pierwsze, których znacie choć trochę, a po drugie też myślę, że warto, już nawet abstrahując od tych umów, warto słuchać takiego swojego poczucia na początku.
No. Coś trochę.
Jeżeli patrzysz na człowieka i czujesz, że to nie jest do końca, coś nie gra, jeżeli to nie jest osoba, z którą chcesz robić biznes, to najczęściej to jest słuszne poczucie, tak?
Mhm. Coś nie tak. No. <laughs> No.
Słuszna intuicja.
Ale jeszcze trzecie bym powiedział rzecz, jeżeli mamy taką gdzieś współpracę podejmować, mimo że my jesteśmy, gdzieś tam prowadzimy jakieś działalności, pójdźmy do tego prawnika.
Tak.
Przecież to, co ty mówisz, to
To jest...
najzwyklejszy prawnik, jak rzuci na to okiem, to od razu powie klientowi, żeby uciekał, gdzie pieprz rośnie. No.
Bo ja nawet nie jestem pewny, czy te zapisy umowne są ważne. Tak szczerze powiedziawszy, to, co tutaj zostało przedstawione w całym kształcie.
W takim całym kształcie, nie? Mhm.
Ale jest jeden jasno określony cel. No po prostu zrobić tego człowieka w konia.
No, zrobić go w balona i jakby niech on się martwi. Ja się boję, co było, gdy ktoś tą umowę podpisał i wiesz, potem jakby te rozliczenia, nie?
No tak naprawdę też jak zastanawiam się, no dobra, no ale teraz są ci influencerzy, którzy robią te wszystkie filmiki.
Mhm. No.
No i jak tu wygląda ten system płacowy, tak? Czy on okej, no może wypłaca z tych 50%? Nie wiem, szczerze powiedziawszy.
Ja ci powiem tak. Generalnie to jest tak, że tam jest w drugą stronę. Czyli, że oni robią te filmiki i może dostaną pieniądze.
Mhm.
Nie? Więc tam są niepotrzebne umowy do końca nikomu, rozumiesz?
No tak.
Bo jakby to oni, dla nich umowy tam są dla ich korzyści bardziej niż dla jego, więc tyle. Tam twierdzą, że ktoś zarobił, ja nie będę w to, nie wnikam.
No tak, tylko że ten system, o którym ty mówisz, że co, na działalności nierejestrowanej, tak, załóż spółkę
No, jak rozumiem, nierejestrowana, a potem 3400 przekraczasz, to ci spółkę z o.o. założymy. Weź sobie to wyobraź.
i co, zostaje ten człowiek jakiś tam gdzieś, który zaufał temu Piątkowskiemu i
Tak. Ta dziewczynka to ma tam 18 lat i wiesz, no, ze spółką z o.o.
ze spółką z o.o., ze spółką. Najlepiej jeszcze 100% udziałów, żeby miała.
zostaje. Tak, no nie, z jednoosobową spółką z o.o. zostanie i wiesz, i wtedy ciekaw jestem, kto jej zrobi księgowość. Ta księgowa okradająca, czy kto, nie?
No pewnie ja.
<laughs> Jak, słuchajcie, influencerzy z TikToka, jakbyście szukali księgowości, to zapraszamy, nie?
<laughs> Zapraszamy, dokładnie tak.
<laughs> No, także nie, to jest straszne.
No ale jest to, wpisuje się to w ten scam, no bo tak to trzeba nazwać, w pełnię kariery pana Dawida.
No to tak, to jakby tak, dość, jakby to w pełnym zakresie jego doświadczeń, nie?
Myślę, że
To jest kolejny etap w jego karierze, można powiedzieć, no.
tak. Czekajmy na kolejną branżę, którą będzie chciał podbić.
Lekarze, strzeżcie się. Jak usłyszycie, że twój lekarz chce cię otruć albo wiesz, źle cię leczy, to będzie to, nie? <laughs>
Natomiast no, trzeba podkreślić jedno. Jest to działalność szalenie, szalenie no, szkodliwa. Po prostu szkodliwa pod względem świadomości ludzi, pod względem tego, no bo Ty działasz w mediach społecznościowych, ja działam w mediach społecznościowych. Wszystkie te konta, do których on się zwrócił, codziennie wykonują tą pracę, żeby uświadomić ludzi.
One są na tą potrzebę wielokrotnie założone, tylko nawet, nie?
I teraz oczywiste jest tak, że często ten nasz przekaz jest bardziej skomplikowany. Tak? To znaczy mówimy, słuchaj, to zależy, to nie jest wszystko takie proste, to nie jest tak, że tylko spółka z o.o. albo tylko prosta spółka akcyjna.
No bo staramy się, musimy być rzetelni, nie?
Musimy być rzetelni, bo taki zawód wykonujemy.
Tak, dokładnie.
No i przychodzi gościu, który mówi, nie, nie ma ZUS-u, nie ma, tak naprawdę jest jedno rozwiązanie, bierzesz aspirynę, nie masz raka.
Nie ma ZUS-u, nie ma ZUS-u.
Tak naprawdę to jest taki przekaz.
No, dokładnie tak. I wiesz, to co ty mówisz, to jest szkodliwe tak. To jest szkodliwe dla wizerunku naszej branży całej. To jest szkodliwe dla ludzi, którzy chcieliby z tym współpracować, no bo jak widzimy, stracą pieniądze, ale to jest przede wszystkim szkodliwe dla tych, którzy z tych usług będą korzystać.
Mhm.
Tak? Bo oni, jakby ci ludzie często nie wiedzą, nie ma tak prostych rozwiązań.
Nie ma.
Nie ma takiej drogi, że wyjdzie ktoś ci powie, nie będziesz płacił ZUS-u i koniec i ty tylko na tym zarobisz, nie?
Także ja myślę, że no jeżeli to będzie trwało, a jak widzimy dalej w internecie, no
Chociaż już znikają powoli te konta, ale ma trwać jeszcze, nie?
miejmy nadzieję, że gościu się opamięta.
No.
Ale aczkolwiek no, nie liczyłbym tutaj na jakąś dozę samokrytycyzmu z jego strony.
<laughs> Nie, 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 absolutnie.
Myślę, że nie. Myślę, że to jest po prostu hate speech, wszyscy no, uwzięli się na faceta, no i tyle.
Myślę, że tam nie ma takiego spojrzenia.
A on przecież chce, żebyśmy wszyscy byli bogaci.
Znaczy, to co ja wspominałem, wiesz, no, ja nie wątpię tu w jakąś refleksję, bo przecież po tym moim pierwszym filmie, to tak jak wspominam, zadzwonił do mnie i zaproponował mi współpracę, nie? No, więc ja mówię, słuchajcie, to co on robi jest złe, a on dzwoni i mówi, chodź zróbmy to razem. <laughs> Wiesz, no, przecież nie musi być rzetelnie, wiesz, to nie, przecież możemy wyłagodzić trochę, tu chodzi o zasięgi tylko, nie?
Przecież nie musi być rzetelnie.
Ale też chciałem wykorzystać, słuchaj, tą naszą rozmowę, bo ja w tej rozmowie z panem Dawidem obiecałem mu na koniec, że ja się zastanowię nad tą współpracą, więc zwracam się teraz, może nas pan Dawid będzie oglądał. Dawid, zastanowiłem się, niestety z przykrością muszę odmówić, także pozdrawiam cię serdecznie. Grzegorz, dziękuję ci bardzo za tą rozmowę, za tą informację, za to ostrzeżenie.
Dziękuję również.
Ostrzegamy razem, nie idźmy tą drogą. To nie jest dobra droga.
Udawajcie się do kompetentnych ludzi, żeby wam doradzali w waszych biznesach. Naprawdę.
Dobra, wszystkiego dobrego.
Super.
Do zobaczenia, dzięki.
Dziękujemy.